Jestem największym łowcą w tej krainie. Z łatwością wytropię każdą zwierzynę i zgładzę każdą bestię. A teraz poluję na wyjątkową zdobycz, na artefakty posiadające magiczną moc. Im więcej ich zdobędę, tym potężniejszy się stanę. Czy widzisz ten cudowny blask? Mam tak wielką kolekcję, że podbiłem ten dziwnym trafem opuszczony zamek, żeby je gdzieś trzymać. I mam już nawet dla ciebie specjalną komnatę, drogi przyjacielu. Ale najpierw pewna osoba musi cię wypuścić z rąk. Trafiony, zatopiony.
Dostaniesz swój wymarzony trójząb, jeśli dasz mi szansę na walkę o wolność.
Czyżbyś proponował turniej?
Jeśli wygram i moja najdzielniejsza drużyna cię pokona, zabiorę trójząb, a ty oddasz wszystko, co ukradłeś. Jeśli ty wygrasz, dostaniesz nie tylko mój trójząb, ale i władzę absolutną nad wszystkimi oceanami.
Nawet nad tym malutkim?
O, zwłaszcza nad tym malutkim.
Zobaczmy, z kim miałbym się zmierzyć. Zwierciadło moje, powiedz przecie, jaka jest najdzielniejsza ekipa na świecie?
Jest 5 ważnych osób, które wyznaczył los. Gdy połączą siły, przetrącą ci nos. Dzielna i lojalna drużyna z prawdziwego zdarzenia. To dla ciebie zbyt twardy orzech do zgryzienia.
Jesteś zaczarowanym kawałkiem szkła. Co ty wiesz o orzechach?
Obrończyni wszelkich stworzeń, dużych i małych. Królewna Śnieżka. Podróżniczka przecierająca szlaki chwały. Vaiana. Niezłomna, wytrwała, nie boi się porażek. Tiana. Ta, która nigdy nie robi, co się jej każe. Roszpunka. I ostatnia wojowniczka, która nie pozwoli, by jej ojciec pozostał u ciebie w niewoli. Ariel.
O! Mój koń chyba pomylił drogę.
Obawiam się, że zwierzęta nie mają z tym nic wspólnego.
Tatuś! O nie! Co się tutaj dzieje?
Babcia Tala zawsze mówiła, że ocean jest domem wielu stworzeń, ale nigdy nie widziałam kogoś takiego.
I w takim położeniu.
Kto ci to zrobił?
Och, Arielko.
Drogie panie, proszę, nie wszystkie naraz. Zatkało? Zawsze robiłem wrażenie na kobietach. W końcu jestem Gaston.
Jak możesz tak traktować mojego ojca? Uwolnij go! Natychmiast!
Uwolnię go, kiedy zrobi, o co go proszę. Chcę mieć ten wielki widelec.
Ukradł już tak wiele cennych artefaktów, że jeśli zdobędzie mój trójząb, zyska władzę niewyobrażalną. Będzie rządził każdym lądem i każdym oceanem.
Dlatego właśnie tutaj jesteście.
A więc to przez ciebie ciemne chmury wiszą nad moim królestwem.
Przez ciebie nie mogę nawigować, bo nie widać gwiazd.
<laughs> Winny, przyznaję się.
Oddaj nam słońce, potworze!
Spokojnie, radzę oszczędzać energię. Najpierw urządzimy turniej. Czekają was 3 zadania, które musicie wykonać. Jeśli wam się uda, to go uwolnię. Ale jeśli nie...
Nie zawiodę. Jestem gotowa stanąć do wszystkich twoich wyzwań, Gaston.
Wszystkie jesteśmy gotowe.
Nie, nie możecie się narażać. To zbyt niebezpieczne.
Gastona trzeba powstrzymać.
Jeśli ocean i jego król mnie potrzebują, wchodzę w to. Jestem z wami.
Ariel, nigdy nie przestałam tęsknić za moim ojcem. Zawsze będzie w moim sercu. Chcę ci oszczędzić bólu, dlatego pomogę ci.
A ja mam topór! Mów, co mamy robić. Jesteśmy gotowe.
Magiczne zwierciadło, czyń honory.
Magiczne zwierciadło? Proszę, proszę, proszę. Znowu się spotykamy.
O, <laughs> haha, witaj, droga Śnieżko. Przepraszam cię za złą królową, za łowcę i tak dalej.
Oj tam, oj tam. Daj spokój, było minęło. Rozwalmy ich.
<clears throat> W zamku tym za trzema wrotami kryją się trzy wyzwania. Odwaga i spryt zapewnią wam nagrodę. Szukajcie wewnątrz, a znajdziecie drogę.
Igrzyska? Czas zacząć.
Nie! Ojciec nie wytrzyma długo bez wody! On umrze!
Na waszym miejscu trochę bym się śpieszył, bo czas płynie. O, a w tym przypadku kapie. <laughs> Oj, Gaston, ty draniu.
Raz już prawie cię straciłam. To nie może się więcej powtórzyć. Dobra, dziewczyny, zabieramy się do pracy!